Z tej strony Wigi, witam was w kolejnym odcinku na kanale. No i w tym odcinku zaprezentuję wam nowe DLC, które pojawiło się z dniem dzisiejszym. Jest to DLC Lowrider część druga. Część druga, no ale też nie ostatnia. Było zapowiedziane, że co jakiś czas będą się takie części Lowriderów pojawiały. No i oczywiście doszły nowe samochody. Mogłem tam wcześniej kliknąć, no ale dobra. Doszły nowe samochody. Faction, Slamvan i Virgo. Virgo, Virgo, Virgo chyba się mówi. W tym jednym odcinku stuningujemy sobie samochód. Wybiorę sobie tutaj Slamvana. Ale na pewno wszystkie te samochody będziemy tuningować przy okazji serii pojazdów. Może weźmy sobie czarny. Zamówmy do tego garażu. Mam tutaj nieco ponad milion. Mam nadzieję, że starczy na tuning, no bo jak wiecie, taki tuning jest bardzo, bardzo drogi. Ja to jeszcze zobaczę, czy coś nie jest tutaj z jachtami. No bo coś było przed premierą tego DLC pisane. Były takie plotki, coś na temat jachtu, że jakaś modyfikacja ma być, ale no nic tu nie widzę, nic tu nie widzę. Także raczej nic tutaj nowego nie ma. No ale jest nowa broń. Także pojedziemy sobie do najbliższego Ammunition. Chyba nawet ciuchy są, do ciucharni też pojedziemy. A może najpierw do ciucharni, bo widzę, że mamy bliżej. Po drodze akurat będzie. Bo coś tam widziałem, że jakiś widz na winiaczach pisał, że są nowe ciuchy. Sprawdzimy to. Też zachęcam do dołączenia do winiaczy, jak coś to link jest w opisie. Do dołączenia do winiaczy, do zlajkowania fanpage'a, do dołączenia grupy na Steam. Naprawdę opis jest bogaty, takie linki. Dobra, dzień dobry, hello. Jest coś nowego? Żadnych gwiazdek tutaj nie ma. O nie, czy coś jest, coś jest. Walentynkowe, ale to już jest stare. No mamy ciuchy. Z tego lowrideru. Z tego teraz to jest. Jak to wygląda? Może tak na potrzeby odcinka ubierzmy się jakoś. Na przykład, nie wiem, mi się podoba ten nawet. Także dobra, miejmy stylizację na ten odcinek. Dobra, jak tutaj widzicie, są takie nowości. Tutaj jak chyba podejdę, to będzie to samo co w tych strojach. Jakieś bokserki, ale nie mam pojęcia, z którego to DLC.
Okej. Spodnie od garnituru, no to to będzie z walentynkowego. Nie no, czyli to, co widzieliście w strojach. No i można, no to to jest nowe, no i będziecie też mogli po prostu kupić osobno, jeżeli nie na przykład cały strój, tylko na przykład same spodnie albo coś takiego. No ale dobra, to jest jedna z nowości. Właśnie Slam został dostarczony. Zaraz będziemy go przywoływać, ale jeszcze pojedźmy sobie do domu, no jeszcze nie sprawdźmy tą nową broń. Fajnie, że Rockstar co chwila dodaje takie DLC, to jest bardzo fajna sprawa. Przynajmniej nie ma nudów w GTA. Ale to trzeba mieć hajs. Tego hajsu naprawdę dużo leci. Kurde, nie można tutaj nigdzie dojechać bez czołówki. O, jakiś winiarz dołącza. Cześć, Kamilnator, kamilnator.pl i pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Pewnie się będziesz cieszył, że jesteś na odcinku. O ile zobaczysz ten odcinek. Jak zobaczysz, to napisz w komentarzu. Będziesz miał fejma. <laughs> W ogóle tu jakiś tutaj koleś do mnie zbliża, mam nadzieję, że nie ma agresywnych zamiarów. Dobra, wbijamy. Dzień dobry! Co tutaj macie nowego? Widziałem, że tutaj coś na tej ścianie jest. O proszę. Karabin kompaktowy. 14 tysięcy kosztuje. To weźmy sobie powiększony magazynek. Bardziej je zmieniajmy, bo ten standardowy kolor jest bardzo fajny. Dobra, wyjazd stąd. Dobra, i zobaczmy, to jest w karabinach, z tego co pamiętam, tak. W ogóle fajny zachód jest, zobaczmy, jak to działa. No spoko, jakie to ma statystyki? Obrażenia. Wiecie co? Nie jest za dobrze. Średniawa broń. Bardzo. No ale nowość jest, tak? Jest nowość. Dobra, może przywołajmy sobie teraz tego Slamvana. W ogóle dopiero dzisiaj się dowiedziałem o tym update'cie i to w taki trochę dziwny sposób. Byłem w szkole, miałem akurat historię z moją klasą.
You're through to your garage.
No i kumpel tam siedział na telefonie i nagle mi podaje telefon, patrz, update, <laughs> patrz update, bo siedzi na wigacza, a tam pisaliście właśnie, że jest nowy update.
You need me to bring you a ride? I'll bring it to you.
Ja o tym nic nie wiedziałem, no i po prostu się z winiaczy dowiedziałem przez mojego kolegę. A moja klasa zawsze wie, że jak jest update w GTA, to mnie wtedy nigdy w szkole nie ma, że ja wtedy nagrywam. I właśnie się tak dziwili, co ja w szkole robię, co ja robię na historii, ja oglądam jakiś film historyczny. No ale tak to już jest. No ale dobra, dowiedziałem się o tym update'cie, stosunkowo szybko wam ten filmik nagrywam. Przecież muszę zakładać do matmy, naprawdę ludzie, mam tak kiepską sytuację z matematyki, że to jest jakaś tragedia. Także, no jeszcze jestem maturalny, także no filmiki, będą takie momenty, kiedy filmiki będą się rzadziej pojawiały, że staram wam się codziennie wrzucić, ale będą takie momenty, że nie może być filmiku na przykład 3 dni, nie 4, ale to właśnie głównie przez naukę. Teraz muszę tak do matematyki dużo wpływać, także właśnie w tym tygodniu będzie trochę kiepsko z moimi filmami.
No dzisiaj wam rzucę ten update. Dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy wtorek. Kurde, się wszystko wpieprzam dzisiaj na nagraniu. Dzisiaj mamy update, jutro wam rzucę pojazdy. W czwartek nie będzie nic, w piątek nie będzie nic prawdopodobnie. I dopiero sobota, niedziela będę wam coś rzucał, prawdopodobnie LCPDFR trzecią część. No tam nie wybiliście tych 700 łapek, może jeszcze wybijecie do tego czasu. Kurde, jak się dziwnie tym Slamvanem steruje. Masakra, jeszcze go nie sprawdzałem w ogóle w serii. O, tu już jakiś koleś jedzie. Co on ma? To jest faction? Chyba. Kurde, jak tym się skręca, ludzie. To jest jakaś tragedia. Dobra, to jest jakiś Kacper, też widz. Pozdrawiam Kacpra. <laughs> Oczywiście musiał go rozwalić. O, dobra, wjeżdżamy do środka.
Lay it on me. What am I doing?
Banshee na dzień dobry, tutaj jest... Dobra, tuningujemy ten muscle car. Ile mamy hajsu?
All fixed up.
Zwróćcie uwagę, ile mamy hajsu. Zobaczymy, czy nam wystarczy. O, już przerobienie niestandardowego Slamvana kosztuje prawie pół miliona, także widzicie, grubo.
Go.
Grubo, no ale myślę, że starczy. Zderzaki. Zderzaki zostawiamy ten standardowy. Nadwozie. Myślę, że to jest fajniejsze.
Don't get jacked now.
Wzmocniona skrzynia. Siatka ochronna na drzwi. Aha, dobra, widzę. A chyba trochę to szpetnie wygląda, także zrezygnujemy z tego. Silnik, silnik. Czy jest ten mój ulubiony taki blok? Nie, nie ma go. Ale dobra, w kolorze niech będzie ten. V8 w kolorze. Później damy sobie kolor, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A nie, dobra, to jest to. To tutaj się dawało ten silnik, o którym chodziło. To są po prostu filtry powietrza. Pomyliło mi się. Właśnie, chyba mi o to chodziło, filtr powietrza, ten podwójny. Ulepszenie silnika jest stosunkowo tanie.
This has warning.
Co jest dziwne. O, słyszeliście? Ten dźwięk? <laughs> Fajny. Dobra, wydechy. Pionowy. No takiego jeszcze wydechu w GTA nie ma. To jest nowość. Boczne oczywiście były. Ale wiecie co? Pionowy dość fajny jest.
Exhaust is in.
Także zamontuję go. Materiały wybuchowe to wiadomo, że nie są nam potrzebne. Tutaj mi się chyba najbardziej podoba ten standardowy zderzak, chociaż tutaj są też takie. Dobra, ten montuję, te nie, te mi się nie podobają.
Tight.
Maska. Lol, można usunąć maskę. Ciekawa sprawa. Dobra, wloty powietrza.
Zawsze mi się podobał ten wlot, ten potrójny. Przeważnie go instaluję. Klaksony. Dobra, tutaj jest standardowe. Nic się nie zmieniło. Klaksony są te, co były. O! Jaka droga hydraulika! Wy to widzicie? Ćwierć miliona. Dobra, czekajcie, zostawię sobie hydraulikę na koniec, bo nie wiem, czy mi hajsu starczy. Zajmiemy się wykończeniami. Klatka, kolor wnętrza. Tak, klatkę zrobiłem w kolorze wnętrza. Ale jakie to jest drogie! Jakie to jest drogie, ludziska. To jest tragedia. Dobra, może kolory sobie zostawimy na koniec, bo jeszcze nie wiem, jaka będzie kolorystyka tego samochodu. Może uda się winiaczowy zrobić. <clears throat> Figurki te same. Deska rozdzielcza. Deska rozdzielcza, jak ona tu wygląda. Chyba zostawię sobie standardową. Jakoś taka, ta wersja standardowa jest taka bogatsza. Wskaźniki. Czy były motywy wskaźników? Chyba były. Były. Tutaj kolory też. Kolory na pewno były, ale motywy wskaźników? Nie jestem pewien. <laughs> Patrzcie, kanapa. Normalną kanapę można walnąć do tego Slamvana. Nie no, musi. Nie no, te. Normalnie fotele sportowe do tego samochodu są mega szpetne. To musi być taki old school totalny. Taka sofa, coś w tym rodzaju. Także to sobie zostawimy. Kierownica drewniana, o! To jest coś, to jest coś. Także zostawiamy tą drewnianą. Z racji tego, że ViniPlay i to Illuminati, no to dajemy wszechwidzące oko. Kto nie widział filmiku ViniPlay to Illuminati, to polecam obejrzeć. On jest na moim kanale. Dobra, jestem tutaj zwolennikiem... Chociaż nie, dobra. San Andreas. Niech będzie San Andreas. Czekajcie, jest tutaj West Side, ale coś chyba tutaj... Davis Los Santos. Aha, West Side, okej. Wydawało mi się, że jest jakiś Neon West Coast Customs, ten popularny salon tuningu, ale dobra, przewidziało mi się. Kolory świateł. Czerwony. Nie no, zielony musimy dać, taki winiaczowy, jasnozieleń, okej.
Czekajcie, coś tu jest? Nie, tu już nic, we wnętrzu światła. Damy ksenonowe, chociaż nie wiem, czy będą pasowały do tego samochodu, ale dobra, niech już będzie. No i najważniejsze oznaczenia. Widziałem jedno takie oznaczenie w Slamvanie. Ło, ej, to jest kozackie. Ja, ej, fajny motyw. Ale ten mi się też bardzo podoba. Z tą taką tutaj, tym przodem. I kurde, chciałem to zamontować, ale teraz nie jestem pewien, czy to, czy to. Zależy, jak to też będzie wyglądało, jak się będzie kolory zmieniało, wiecie? W ogóle zobaczcie, motyw się nazywa Czarny Bombowiec. No i tutaj jest bomba na ekranie, tutaj nie wiem, czy widzicie, ale na drzwiach są skreślone samochody, tak samo jak robili wojskowi podczas wojny, że jak zestrzelą jakiś samolot, no to rysowali go na samolocie i tam były takie skreślenia, na przykład podczas drugiej wojny światowej się tak robiło. <laughs> Fajny motyw, podoba mi się, tutaj są skreślone samochody. Na razie sobie dam ten czarny bombowiec, bo będzie się lepiej dopasowywał pod kolorystykę, o. A jak coś, to później zmienimy, jakby coś tam nie pasowało. Tutaj mamy standardowe mocowania na tablicę. Daruję sobie to, nie jest to dla mnie jakieś szpanerskie. Tutaj tablica rejestracyjna na przodzie. Czy ja wiem, czy jest potrzebna, darujemy sobie też. To też sobie darujemy. Lakierowanie, dobra, i to jest najważniejsze. Jak się ten motyw graficzny... No jak widzicie, niezbyt fajnie się to wpasowuje w takie motywy. Coś jakby ala kolor perłowy. Coś w tym rodzaju. Czekajcie, a jakbym zmienił motyw? Chyba że jeszcze ten dodatkowy sprawdzimy. Dobra, dodatkowy widzę. Ale czekajcie, wrócę do tamtego motywu. Oznaczanie. O tego, co mi się najbardziej podobał. Starczy hajsu? Starczy. Może jeszcze będziemy mieć hajs na tą hydraulikę. Oby. Lakierowanie, tak? Tutaj byłem lakierowanie. Metaliczny. O, tu bardziej się poddaje ten motyw. Pod jakieś tutaj przeróbki. To mi się podoba. Wezmę sobie ciemną zieleń, bo jak wiecie, zieleń to jest <laughs> jeden taki, no taki kolor mój kanałowy po prostu. Kolor mojej ekipy i w ogóle. Nawet całkiem fajnie wygląda w tym zielonym kolorze. Jeszcze tutaj spróbuję dać biały. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. Czarny, zielony, biały. Kolorystyka mojego kanału.
Let me show you all the way.
Dobra, nie będzie. Myślę, że wam się podoba. Kolor wykończenia. To chyba też dam taką zieleń. Ciemną jakąś. Jasna zieleń. A jest ciemna? Musi być ciemna. I to chyba była nawet wcześniej. Ciemna zieleń. Mogłaby być troszeczkę jaśniejsza, ale może jak wyjedziemy z tego salonu, to jakoś to lepiej będzie wyglądało. Czekajcie, to był kolor wykończenia, okej. Emblemat ekipy. Nie, sowy. Na napisie Benny emblemat ekipy. Myślę, że ludzie Rockstar tutaj zepsuł sprawę. Lepiej było ten emblemat dać gdzieś na dachu, bo tutaj jest łyso. Albo gdzieś tu z boku, nie wiem. No właściwie tylko na dachu. Albo ewentualnie gdzieś tutaj na masce go wcisnąć. No ale nie no. Na taki napis Benny dawać emblemat ekipy. Masakra. Dobra, dach. Nie jestem za bardzo przekonany do tej osłony, ale dobra, niech już będzie. Spoilery. Tutaj nie chcę, żeby to było za bardzo odsłonięte. Nie chcę, żeby też paka była zasłonięta, więc zostawiamy standard. Skrzynię biegów. Te modyfikacje na osiągi są całkiem tanie. Turbo 30 tysięcy, w niektórych samochodach jest po 50. Dobra, tutaj widzę, jakieś nowe felgi są. Tych felg jeszcze nie widziałem. Czyli już widzicie, że są nowe felgi. Złote całkiem fajnie pasują do tego samochodu. Złote gładkie. Nie, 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 dobra. Zmieniam. Nie podobają mi się. Te są całkiem spoko, ale jakieś na początku były fajne. Na przykład te. Niech będą. Czyli widzicie, że są nowe felgi tutaj u Benego. Patrzcie, mamy tutaj felgi Benny's Originals, no i modyfikację Bennego. Doszła taka zakładka. Kolor tutaj widzę, że pod szprychy się ustawia. Nie ma białego. To jest ciekawe, że usunęli tutaj kolor biały przy tych felgach, ale jest jakieś kamienne srebro. Ale to jest takie bardziej już pod cherry podchodzący. No i ewentualnie macie te alofelgi, to jedyny taki biały kolor. Ale damy sobie cherry.
Myślę, że tutaj nie będę dawał tych pasków. Myślę, że tak wygląda lepiej. Lepiej wyglądają te opony. Dym tutaj nie daje jakiegoś, po co. Szyby. Niech będą. I do czegoś mieliśmy wrócić. A, do tego, do... Kolor wnętrza już zmieniliśmy. Mieliśmy wrócić do koloru wnętrza. No ale w końcu tam się w kolejnej zakładce ten kolor wnętrza pojawił. Zdobienia. To była figurki, wykończenia. Właśnie, tutaj mieliśmy do tego wrócić, ale już mamy zrobiony ten kolor. Hydraulika. No starczy na najlepszą. No zmieścili idealnie, trzeba powiedzieć, że zmieściliśmy się w tym limicie. Akurat już ostatnie 100 tysięcy zostało. Dobra, jest piękny ryk silnika. Tutaj jest jak... Tutaj są chyba widzowie. No widzowie. Jesteście na odcinku. <laughs> Nie no, fajny ryk silnika, podoba mi się. Jeszcze, jak się tą hydraulikę robiło? Nie pamiętam, jak się hydraulikę robiło ludziska. To się przytrzymywało po lewej stronie klawiatury i się naciskało. No patrzcie, zapomniałem. No nie wierzę. Shift? O, jest, dobra. Widzowie mi tutaj pomogli, <laughs> spytałem na czacie. Trzeba przytrzymywać X. O. Już pamiętam. Nie wiedziałem, który klawisz trzeba przytrzymywać. Dobra, X. I Shift Control się tutaj skakało. I na AD. Dobra, tak to wygląda tutaj w pierwszej osobie. No i to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Chyba wam już wszystko pokazałem. W odcinku pojazdów będziemy sobie tuningować tą resztę tych samochodów, o ile się pojawią w serii. No i jeszcze oczywiście mogę tuningować na live, jeśli będziecie chcieli. Najbliższy live będzie pod koniec miesiąca. To ktoś chyba Besrą lata. Ja mi się wydaje, że to Besra tam była. Tu już żadnej nowości nie ma. Doszły ubrania, 3 samochody, no i nowa broń. Tutaj wam jeszcze pokażę, że żadnych nowych samochodów nie ma. No jak widzicie, Valor to jest DLC walentynkowego. Tutaj też wszystko po staremu. Na pewno doszły jakieś tam kosmetyczne jeszcze zmiany, ale to na pewno sobie gdzieś wyczytacie w internecie. Ja jeszcze też to będę czytał. Co takiego kosmetycznego Rockstar w grze zrobił. Jakbym coś przegapił, to na początku filmu wam dam adnotację, ewentualnie, żebyście też o tym wiedzieli. No ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie film, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, jak ktoś z was nie subskrybuje. No i na razie, do następnego filmu, na razie, cześć.